A-cardin, pozytywny wpływ na poziom cholesterolu. Czy nowa metoda bezinwazyjnego udrażniania tętnic sprawi, że miliony ludzi przestaną żyć w strachu przed zawałem serca i udarem? Wybitni specjaliści do spraw kardiologii nie mają wątpliwości, że tak. Wraz z opracowaniem przez Polaka naturalnej formuły kardiocyrkulacyjnej, nastąpił długo wyczekiwany przełom w walce o prawidłowe funkcjonowanie układu krążenia. Tradycyjne sposoby walki z niewydolnością układu krążenia to tylko pieniądze wyrzucone w błoto. Jakie są powody, by tak przypuszczać? Codziennie jesteś bombardowany setkami kolorowych reklam pastylek, które działają na wszystko. Musisz wiedzieć, że ludzie, których widzisz na ekranie telewizora, to tylko aktorzy, którzy nie mają pojęcia, z czym walczysz każdego dnia. Czy wiesz, że te kolorowe pastylki nie muszą być w żaden sposób przebadane przez specjalistów? W najlepszym razie nie zadziałają w ogóle. W najgorszym popsują twoje zdrowie jeszcze bardziej. Potwierdzona skuteczność. Osoby te natychmiast po zastosowaniu formuły kardiocyrkulacyjnej prof. Słowika pozbyły się bólu w klatce piersiowej.